Dobra, no.
Miłość wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę, kłamstwo i grzech. Choćbyś ją przegrał w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato, a w moich myślach jesteś ty. Te oczy, te oczy zielone, oszalałem. Gwiazdy chyba tym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Przez te oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba tym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Atlas Warszawa!
Atlas Warszawa!
Dziękuję.